Siemaneczko, z tej strony Lenel, witam was, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku. No i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku gramy duelki. I co, możemy sobie porozmawiać, widzowie, zmieniłem też skina. Eee, I możemy sobie porozmawiać. Ajajaj. Możemy sobie, widzowie, porozmawiać, jakbyście chcieli. I ja przed chwilą ćwiczyłem, zmieniłem skina, bo widzowie, grałem solo. Gdybym nagrywał to, to bym, widzowie, to były naprawdę... Były, były tego... Dobry klip. Na blisko jestem takim no skillem. Nie mam ammo.
Co? Ja... Co ty robisz? Okej.
Dobra, dostał. Ładnie, ale ten ceramik, widzę, ja sprawdzałem ten ceramik i też jest... Ten ceramik jest dobry, nie, widzowie? Też bez muzyki, widzowie, się uczę grać. Halo? Dobra, dostałem, tutaj dostałem. O, to łysego. Ty, co jest? Trafiłem go, no widzowie, czasami, czasami umiem trafiać. Taki lucky punch, widzowie. Jak chcę z kimś zagrać, dawaj, dawaj, dobra. Widzowie, myślę, że tym, tym jest też git. Nie mam ammo. Nie mam ammo, no, no i powinni tego. Ja nie chcę też krzyczeć, widzowie, to jest fight, fight, nie, ale jakbym... Jakbym nie krzyczał. Jakbym krzyczał, to by też wkurzało to graczy. Nie umiem strzelać. Dostałem trochę.
Dobra, dostał. No dobra, co, co najmniej z pięciu metrów, ale dostał. Lepiej dostał, widzowie. Ten pistolet vintage jest git, ale też widzowie ten tamten był git. Zobaczymy, czy tutaj dostanę od razu na bombę. No dostanę, bo są... Jest takie, widzowie, tego, gdzie dostaję od razu na bombę lobby, nie? Widzowie, tego, żeby nie było, nie? I to nie jest tak, że widzowie jestem tylko... Widzowie, tutaj też nie jestem właśnie... Właśnie dobry od tego łysego. No, dostałem. Dostałem potężną bombę, nie? I to się nagrywa, to się kameruje, stary, nie? No co jest? Myślałem, że padł. Dostał. Śpi, widzowie. Dobra, włączę sobie muzykę. Znaczy, włączę sobie muzykę, żebyście wy nie słyszeli tylko. Nie już, widzowie, tego. Tutaj wy nie słyszycie, zawaliście. Dobra, nie, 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 nie. Nie, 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 stary. No co jest? No ale no dobra, no ale no. Jak, jak przeładowuję? Dobra. Galaksiak. Ja pier... Ej, to aż widzowie zastrzyk, że mnie zabił. Dobra. Z tego mi się chyba lepiej strzela teraz. Ja, widzowie, strzelam na oślep. Dobra, zaraz, widzowie, lecimy na zwykłego, no. Muszę za... Ja pierdzielę, ten galaksiak jest naprawdę mocny. No nie, proszę, nie chcę. Dobra, jest z innym.
No nienawidzę mojego internetu. Dostał. Co jest? Co jest? Nie umiem chodzić. Dobra, ostatnia widzowie chyba. Albo nie. Te duelki. Ja chcę pograć też sobie tego. Mm. Dobra, widzę tego. Ale daj Leony już zarobiliśmy z takich tych. Dobra, zaraz widzowie jadę na tego. Czuję się pewnie już na tej bojówce. W porównaniu do pierwszego odcinka, ta, czuję się już pewnie. Mm. Ale tutaj skillowiec. Tutaj nie spamiłem. Dobra. Weźmy, spróbujmy z tej. Już coś trafiam. No coś. Ja pierdzielę. Dobra. Let's go. Znaczy sto osiemdziesiąt stopni, dobra. Dobra. Lecimy na tego. Dobra, widzowie. Ee, odholuj. Hej, za dwa miliony ta bojóweczka to jest Shot G G, widzowie. Wchodźcie na Shot G G, widzowie. Wchodźcie na Shot G G. Mhm, to jest taka bojóweczka, no, naprawdę. Taka bojóweczka. Zobaczcie, tak szczerze, naprawdę, dla ludzi nieumiejętnych nawet, nie? Co jest po- Nie, dobra, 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 nie. Już.
Nie. Dobra, tutaj, tutaj pamiętaj, że się, pamiętaj, że się odradzasz. Dobra, widzowie, tego. Bojówa R P, no widzowie, no co ja mogę wam powiedzieć. Dobra, lec, lecimy. Ale naprawdę, widzowie, polepszyłem się już. Lepiej, widzowie, już jestem lepszy. Też będę, widzowie, ćwiczył, będzie trochę więcej odcinków z bojówy, widzowie, dlatego że albo na przykład nie, z bojówy nie będzie, ale na przykład będzie coś takiego, że widzowie będziemy próbować tą bojówę. Eee, bo chciałem, widzowie, sobie pograć tak bojówę, będę sobie grał tak dla siebie też trochę. Myślałem o tym właśnie, bo widzowie, nie wiem kiedy to wstawię, ale myślałem właśnie o drugim coś sezonie, żeby coś pokminić, ale na razie, widzowie, nie mam, nie mam fanu kminić drugiego sezonu. Ja nie wiem kiedy to widzicie, właśnie to jest spójne, że chcę wam pokazać o czymś, ee, a nie mogę, widzowie, więc jakby kminię nad drugim sezonem. A, ale na razie wy jesteście w pierwszym, więc na razie oglądajcie pierwszy sezon. No co jest? No znowu mnie strzelają. Ty, co jest? Co jest? Rola. Ale rola mi... Nie wiem, czy wy widzicie, ale problemy z internetem, widzowie. Ja pierdzielę. Nie, no dobra, widzowie, chodzi mi o to, że po prostu... <coughs> Nie wiem, jaki content obecnie nagrywa. Nie wiem czemu, ale bez kamery jestem lepszy. Nie wiem, widzę, jaki content, tera-, content teraz yy, nagrywać. Bo widzowie... W sumie... W sumie nudzi mi się, znaczy nudzi mi się właśnie takie R P, widzowie. Znaczy chciałem nagrywać drugi sezon, ale na razie nie ma sezonu. Więc widzowie, no na razie nagrywam to, co jest, widzowie, nie? Na razie, czyli, czyli bojówa, widzowie. Na pewno bojówa jest, widzowie, dla mnie częścią, która będzie też yy, tak o, widzowie, grana przeze mnie. Na przykład ja nigdy na O F L R P bez nagrania nie wchodziłem. Znaczy, wchodziłem jak na nagrodę, widzę, tylko odebrać, no ale po co miałbym nagrywać minutowy odcinek, jak nagrywam, jak odbieram nagrody, widzowie, nie? Więc chodzi o to mi po prostu, że że tego, ale no co, strefa bez lutowania.
No już. Slajdzik jest. Slajdzik jest. Dobra, dostałem, ale on też dostał, widzowie, więc, więc to jest git. No fajne R D M-y, widzowie, będzie, po, będzie robione. Fajne R D M-y, no i tak dalej, nie? Więc... Ee, więc mówię, chciałbym, ogólnie co ja bym chciał teraz robić, to myślę, że myślę, że widzowie na pewno na, na bojówce widzowie będę grał wieczorami, bojówkarz, ale też chciałbym nagrać ten drugi sezon, cholera. I właśnie mamy ten serwer, e, na którego spróbuję się dostać, widzowie, więc po prostu spróbuję się tam dostać, jeżeli tam się dostanę, to widzowie będę miał ten drugi sezon dla was nagrany, będę próbował, widzowie, bo już próbuję od kilku dni. Ale na razie się cieszę pełnią życia, mam wywalone. Mam wywalone, więc z tego. Dobra, widzowie, nie wiem, czy na te duelki nie przejść, no to te duelki są lepsze. Te duelki są chyba lepsze, bo ja widzowie tak to nie robię nic, a tutaj mam jakąś szansę przynajmniej. Zmieńmy na tego ceramika. Ceramik może jest lepszy, widzowie. Ale też mi R P, widzowie, żeby nie było, brakuje mi czasami odgrywania takiego R P. Byście nie zrozumieli, więc widzowie, to nie jest tak, że mi nie brakuje w ogóle nic. Yy... Tylko po prostu chodzi mi o to, że też chciałbym, też chciałbym sobie pograć, widzowie, w serwer, w serwer, który lubię, więc dajcie mi na razie, widzowie, grać w bojówkę, a dopiero później pomyślimy. No to R P spokojnie, jeszcze przyjdzie czas, widzowie, mi się nie spieszy, by w ogóle, jak ja to nagrałem, to drugi odcinek dopiero wstawiłem w R P i to wczoraj, więc widzowie, mi się nie ma co śpieszyć, jeszcze sześćdziesiąt takich odcinków. Dobra, nie no, internet, zawa. Co z tego jakby? Co z tego? Ja pierdolę, bo mnie, bo mnie, bo mnie rusza, widzowie, jakieś... Tego mi mówi, że, że tego, no, no, no rusza mnie to naprawdę.
Gramy te duelki, widzowie. Nie obchodzi mnie to. Nie obchodzi mnie to, ja chcę grać duelki. Nie, nie chce mi się. Kurde. Dobra, weźmy sobie, puśćmy, bo... Mam nadzieję, mam nadzieję, dobra. Dobra, ładnie mnie podkładał. Mm, ładnie. Dawaj, dawaj. Znowu z tym. O, tu jest! Czy ja go trafię? Muszę zmienić chyba muzykę. Fajta, widzowie, zmieniam muzykę. To musi poczekać. Ja pierd... Tam jest. Dobra, ciul mnie to obchodzi, zmieniam muzykę, naprawdę. Eee, to wina muzyki, widzowie, to, to, to on ma, on ma cheaty, widzowie. On ma cheaty. On ma cheaty, widzowie, to wszystko wina cheatów. Cheaterzy pierdzieleni. Nie no, dobra. Ej, dajcie znać, napiszcie mi w komentarzach, jaka była wasza najgłup-, naj, najgłupsza... Jestem gównem tą grę. Jaka była wasza najgłupsza wymówka, nie? Powiedzcie mi, bo naprawdę chcę aż posłuchać, nie? Napiszcie w komentarzach. No mój internet mówi sam za siebie. Mój, mój internet mówi sam za siebie. No. Naprawdę. Weźcie mi, kupcie, kup, kupcie mi komputer, widzowie. Naprawdę. Ja się tak wywalam przez internet. No daj, ktoś idzie. No ale ja chcę mieć internet, a nie. Ja pierdzielę. Nie mam internetu. Kupcie mi internet, proszę. No, kupcie mi, kupcie mi internet, naprawdę. Pyk, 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 dobra, dobra. Ja pierdzielę. Dawaj, weź go, chociaż jego!
Nawet taki pedał cię, cię tego zabija, naprawdę. To gratuluję. Nie umiem grać w tą grę. Naprawdę. Z tamtej wyjdzie. Z tamtej wyjdzie. Nie. Ja pier... Mam dosyć. Wkurzyłem się, naprawdę. Ja wam widzę pokażę, czekajcie, tylko sobie włączę. Ja wam widzę pokażę, że wy się mylicie i że ja umiem grać w tą głupią grę. Nie, dobra, włączam sobie to. Naprawdę widzowie, ja wam pokażę. Ja wam pokażę widzowie, że ja umiem grać w tą grę. Niepotrzebnie, ale tego. Jak mnie wywali teraz, to mnie naprawdę kurzy. Dobra. No co jest? No. Mam dosyć mojego widzowie internetu. Kupcie mi internet. Kupcie mi internet. Kupcie mi internet, naprawdę. Kupcie mi widzowie internet. Nie, nienawidzę mojego internetu, nie? Nienawidzę mojego internetu, widzowie, nie? Naprawdę. Dobra, ostatni raz widzowie, duelka ostatniego. Naprawdę, mnie to nie obchodzi już. Ja pierdzielę. Tu można grać duelki. Widzowie, ja się będę doskradał. Proszę. Nie obchodzi mnie, naprawdę. Nie obchodzi mnie twoja historia, stary. Grania w tą bojówę zasraną. Dobra, ty widzę, że ty jesteś dobry. Ciebie nie poskładam. I to jest moja nienawidzona mapa. Dobra. No on ma jakieś tego body? Nie jest dobry, jednak taki. Nie, dobra. Ja mam dosyć. Nie jest taki dobry, nie, a mnie zabił. Dobra, teraz mam dosyć. Dawaj, chcę, szybko. Dopóki, widzowie, nie skończę tego. Nie, kro, nie kręcę, nie kończę odcinka, dopóki tego, dopóki go, dopóki kogoś nie zabija. To się, widzowie, może, może być godzina. Czy możesz go trafić? Proszę cię.
Doprowadzam je do szału. Gramy duele, widzowie. Ty co jest? Myślałem, że tego. Jeszcze raz, widzowie, mój ulubiony kawałek. Miejski maraton, widzowie, a co, a ciul. Nie, to nie jest mój ulubiony kawałek, ale tak po prostu. Nie umiem się ruszać. Zawaliście. No co jest? No co jest? Dobra, tu... Przywalcie mi, przywalcie mi, naprawdę. Przywalcie mi. Ja pierdzielę. Jakim jestem gównem w tym? Jakim jestem gównem? Mam dosyć. Jeden kill, jeden kill. Dajmy jednego killa, naprawdę. Proszę, jest dwudziesta, jest zero zero. No jak? Dobra, ja mam dosyć, nie, widzowie. Widzowie, widzicie, jak się wywalam ciągle, tylko to jest nudne, ja wiem. Ale widzowie, postanowiłem sobie. Będziesz słaby, proszę. Nie, ty nie jesteś słaby. Ty nie jesteś słaby, ja wiem, że ty nie jesteś. Ty nie wiem, że nie jesteś słaby. Dobrze! Let's go! Teraz się czuję pewny, czuję się pewny. Czuję się pewny. Rozwalę go, rozwalę go. A! Rozwalę go. Rozwalę go. Przecież ja go rozwalam na eście. Na, na eście. Na eście, na eście. Ja pierdzielę. Oj.
Mówcie mi król, król bojowy? Mówcie mi król bojowy? A nie? Dwa pod rząd widzowie wygrane. Randy! Trzy pod... E, ja jestem jakimś królem widzowie, nie wiem, tego, tego, tego nie zmieniło, dobra, nie zmieniło się. Jestem jakimś królem tej gry, mówcie na mnie boss. Bo ka-, nie no, tymczasem ja przed tym, weźcie to zszotujcie albo zróbcie coś takiego, jak ja przegrywam. I co jest? Ciul mnie obchodzi to. Cztery wygrane, nie obchodzi mnie to. Nie obchodzi mnie to, że on tego. Dobra, proszę, proszę, pięć. Weź, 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 weź. Tam jest? Dobrze. Dobrze, wyr-, wyrwał mnie z pasą. Dobra, ostatnia. Wywalona. No nie, co za internet? Internet! Internet! Jak ja go ustrzelę, no właśnie, internet. Internet, widzowie. Internet, internet, widzowie. Power pięćdziesiąt. Jest dobrze. Nie ma mamo, nie ma mamo, czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, dobra, już. Ja pierdzielę. No jak ja go nie trafiam? Let's go. Dobra, widzowie. Dziękuję wam za ten odcinek i dobranoc. Elo.